Nie ma komentarza. Obiecałem, że zobaczę bitwę Dawida na Super Conquerorze. Właśnie ją odpalam. Zobaczymy, co tam kolega Dawid zrobił. Jaką bitewkę rozegrał. Tylko coś się długo uruchamia. Coś się długo uruchamia. Multi, jakie ma stanowisko w WG? Żadne. Nie mam żadnego stanowiska. No dobra. Dawid, widzę, tutaj ma zestaw taki standardowy na Super Conquerorze. Same APCR-ki chyba będą leciały, tak czuję. <coughs> 27 gold, 13 zwykłych, 0 HE. W sumie to są hesze. To dziwna decyzja. Te pociski są bardzo przydatne. Z 4 warto wozić. No tutaj nie zgadzam się jakby co do tego pomysłu z pociskami. Według mnie tutaj parę haków powinno być.
Drzej Multi, STRV 1030 a 103B, czy jest duża różnica? Warto robić dyszkę jako pierwszą, mam już 9 tkę. Zagraj proszę jeden meczyk, nie widziałem twojego live'a w tym tku. 9 zł i 50 groszy.
Witam serdecznie. Tak się fajnie składa, że już nagrałem materiał o tej linii, bo dość często w sumie o nią pytacie. Więc najrozsądniej i najlepiej będzie, jakbyś obejrzał materiał o właśnie prezentacji tej linii, bo z takiego materiału byś najwięcej wyciągnął. Za chwilkę wyślę go na czacie, mam nadzieję, nie zapomnę. Jest on w mojej playliście na kanale, gdzie omawiam linię. Byłoby to najrozsądniejsze, bo bitwa na żywo jednak, nie oszukujmy się, może być różna. A tam pamiętam, że dobra bitwa siadła akurat na mapie Studzianki. Między dziewiątką a dyszką różnic troszkę jest. Na pewno dyszka więcej odbija, co jest bardzo fajną rzeczą. Dyszka także dużo częściej strzela. Jest celniejsza, więc na pewno dyszka jest inna niż dziewiątka, ale też nie powiedziałbym, że styl gry się zmieni. Między dziewiątką i dziesiątką styl gry raczej jest ten sam. Głównie chodzi o to, że dyszka ma więcej życia, dyszka ma lepszy pancerz i dyszka ma celniejsze działo, które częściej nawala. Prawie jak karabin maszynowy.
Także to są takie chyba główne różnice, na które powinieneś brać poprawkę. Bitwy niestety nie zagram teraz kolejnej, bo wyłączyłem wota już. Wiesz, już wota wyłączyłem po prostu. Jakbyś napisał jeszcze parę minut temu, to byłoby spoko, ale akurat już wota wyłączyłem. Także no mówię, no najrozsądniej będzie, jak ten materiał obejrzysz, bo tam masz bitwę pokazaną i omówienie czołgu. I całej linii w sumie. Tam też możesz zobaczyć informację o dziewiątce. Także po prostu do tego ci podeślę link. Takie strzały ci nie wejdą, panie Dawidzie. Ło, w swojego strzeliłeś. Dobrze, nie ma team damage'a. O, teraz idealnie stoi E3. Idealnie, powinieneś w nią nawalać. Taka okazja może się nie powtórzyć, jest bokiem, a jednak ona jest najgroźniejsza dla ciebie. Muszę powiedzieć, że bardzo dziwne jest w tej bitwie to, co się dzieje, jak sobie popatrzymy na minimapkę. Tył wieży, bok wieży wejdzie. No. Kolega w sumie stoi sobie w miejscu, a wszyscy wyjeżdżają pod lufę. Jakby uwielbiam takie sytuacje. Czemu tak mi się nie dzieje, to nie wiem. No Maus bokiem, no zobaczcie, no idealna sytuacja. No Maus stoi bokiem, E3 bokiem, no spełnienie marzeń. Tutaj Dawid miał na pewno mnóstwo szczęścia. Bardzo mądrze robisz, że zasłaniasz garnek działem. Z tym, że ja najbardziej się boję o twoje plecy w sumie teraz, bo to tam jest teraz kłopot. Ten T57 Heavy raczej poradzi sobie z ST2, musisz mu pomóc. Bardzo ładny strzał.
W ogóle widać u ciebie taki duży spokój, muszę przyznać, że naprawdę jestem w szoku. Bardzo jest to imponujące, jak cierpliwie się zachowujesz. Niby nic specjalnego, bo tylko stoimy w sumie w jednym miejscu, ale właśnie przez ten spokój możesz robić taki wynik i uszkodzeń jest już 5,5 tysiąca. Teraz ten mouse no w ogóle nie kontuje swojej wieżyczki. To, co jest jego ogromnym problemem, to to, że on po prostu tej wieży nie kontuje. Ja się tylko boję, że tu możesz mieć problem z amunicją, bo faktycznie golda już masz bardzo mało, tylko dwa pociski i jak trzeba będzie grać na zwykłych, możesz sobie tego mausa nie przebijać. Na razie wchodzi ostatni goldowy. Byłoby idealnie, gdybyś przebił, prawda? Byłoby idealnie, gdyby weszło jednak. Bardziej w prawo powinieneś skręcić i byś go skończył. O właśnie. I teraz go załatwisz. Na 100%. <laughs> No. Na 100%. Ewidentnie. Ewidentnie na 100%. Troszkę za wysoko strzeliłeś. Troszeczkę. Odrobinkę za wysoko. Troszkę niżej. Bokiem teraz mouse. Ło! Teraz musi wejść, no już naprawdę. Odbijesz się od tyłu? Od tyłu się nie odbił kolega. Weszło i teraz ST2. On strzelił, ale chyba tylko z jednego działa. Pudło. Ups. No. Ładnie wyjechał. Jedno działo. Nie strzelił z dwóch dział. Myślałem, że z dwóch dział wystrzeli. Brakuje ci penetracji, dlatego właśnie tego golda jakbyś więcej woził, byłoby idealnie. Duże szczęście jest takie, moi drodzy, że ten ST2 nie ogarnia i nie używa haeków. Gdyby zadawał haeka, byłoby po nas. Teraz wali bez golda, odbija się po raz kolejny. Oj. Słaby strzał. Powinieneś poczekać, jak ciało weźmie, troszkę obróci. Teraz w garnek. Teraz, teraz, teraz. Teraz nie, teraz nie, teraz nie. To pięknie. Odsłonił włas i wygrana. No powiem ci, że z tym ST2 sporo szczęścia, bo jednak on zagrał tragicznie tym ST2. Cheat Andrzej, ale kurka, cheatów to on na pewno nie miał. On w sumie niczego nie miał, nie miał golda, nie miał hajków, nie miał nic. Ale jedno jest pewne, bardzo udany wynik, 8000 uszkodzeń. Serdeczne gratulacje.
I co do tego filmu omówienie linii, film nazywa się Najlepszy kamper w World of Tanks, jaki wybrać na start. I w tym filmie jest bitwa STRV-em i tutaj na czacie teraz wklejam link raz i tutaj na czacie wklejam link 2. Dwa linki zostały przeze mnie wklejone do tego filmu, polecam obejrzeć. Kolego Drzej, obejrzyj sobie, jeżeli masz ochotę. A ta